Siemanko, z tej strony Bober Pszczółka. W dzisiejszym odcinku spróbujemy sobie odblokować Jackie. Jak widzicie, o, mega skrzynka za darmo, to sobie na koniec otworzymy. I o, maskotka Daryl. I zobaczmy też na początek remodel Daryla. Taki o. Mi się tak średnio podoba. Aczkolwiek jest nawet ok. To teraz zaczynajmy opening. Jest gadżet do Bibi. Screenshot. Uhu. Chociaż coś. A tu jest taki Bibi, Bibi. Mamy gadżet. Dobra. Otwieramy dalej. Tylko jeszcze zobaczę, ile mam procent na gadżety. Na gadżety mam 2%, więc jest dobrze. Cały czas token doublery. O, jest! Mamy to! Jackie! Tak jest. No tu jest mój kolega, Siema. Dobra, i robimy opening dalej. Napiszę mu. Nagrywam film na ty. Ją też ma. I otwieramy dalej. Okej. Nie no, kozak, szczerze mówiąc, kozak, kozak. Na razie jest udany ten opening. Star Power! Do Shelly Plaster, jest! Mega udany opening i to bardzo udany. Dobra. Dobra, zobaczymy, co nam jest.
Ja trafiłem. Dobra. Jeszcze 3 brawl boxy i 5 big boxów. Dobra, nic nie wydropiło. Okej. No jakiś gadżet dawać. Dobra, ostatni. Trudno. Potem sobie jeszcze jednego otworzymy. No tak, Star Power do szelki. I Megabox. Dobra, lecimy. 4 przedmioty. Co? Star Power albo gadżet. Gadżet. Do Tary. Dziwne, 4 przedmioty. Czy sobie screena zrobię? Okej. Dobra. Tara. Gadżecik do Tary. To gramy w duo. Dobra. Czekajcie, zmienię lokalizację swoją. Dobra. No spokojnie. Dobrze. Zaraz będziemy mieli ulta. Bardzo, bardzo mocna jest ona. Tylko by się jeszcze przydało mieć ulcik. Podejdziemy. Tak, tak, tak. Dobra. O, ma też tą Ems. Nową ktoś. Oj kurczę, a trzecie miejsce. Kurde. Ale nawet git. Szczerze mówiąc. Bo plus 4.
To może weźmy teraz, zagrajmy gadżetem jakimś. Do kogo ja mam ten gadżet? Do Bibi, tak, do Bibi. Dobra, i co to jest? Wzmacniacz witaminowy. Bibi odzyskuje 600 punktów życia na sekundę przez 4 sekundy. Ładunki na mecz 3. Dobra, i teraz sprawdzimy do Tary. Wzmacniacz parapsychiczny. Tara i jej sojusznicy przez 5 sekund widzą wszystkich przeciwników, nawet jeśli chowają się w krzakach. Ładunki 3 na mecz. No dobra, dzięki wam za oglądanie, do zobaczenia.